No ale skoro powiedziało się A, należy powiedzieć również B. Słuchajcie, e, ostatnio tam jedna z tych e, rządzących e, posłanek, czy jak je tam zwał, powiedziała się na temat tęczowego zadka, że on tam prowadzi jakąś kampanię z pierwszą damą. No i on się zbulwersował, że to jest tam homofobia, czy jeszcze jedna fobia. E, I tutaj powiem <laughs> tak, ja za tą kobietką kompletnie nie przepadam. To jest w ogóle inna bajka. Ale jeżeli komuś się coś uda powiedzieć w miarę rozsądnego lub też na temat, no to, to muszę przyznać mu rację. Ale skupmy się na tym tęczowym zadku. No gość się tak stara o najwyższy urząd, tutaj, prawda, jeździ po kraju, tam różne historyjki opowiada, jak on będzie nowoczesny, jak on będzie europejski, światowy, cuda niewidy, jak to się mówi, <clears throat> cuda na kiju nam obiecuje, tą, tą całą swoją nowoczesność, chociaż już od tego widzę, że Zachód Europy odchodzi, ale on chce nas tutaj to zaprowadzić. No to pytanie brzmi, skoro wszystko to jest e, takie normalne według niego, że on tam się wypina i tam stosuje jakieś tawoty, czy towoty, ja nie wiem jak ten smar się nazywa, który oni tam stosują, ale to jest ich sprawa, ja w to nie wnikam. Natomiast, e, no skoro to jest wszystko takie normalne, no to czemu nie jeździ z tą swoją pierwszą damą po kraju? No powinien jeździć po kraju, powinien trzymać się za ręce, e, powinien tam razem hasła do góry ręce wznosić, e, pocałować się powinni. Ja nie mówię, ja nie mówię, żeby tam cokolwiek robili. Niech się zachowuje tak, jak przystało w nowoczesnym świecie. No skoro tak uważa, że jest tak nowoczesny, tak wspaniały i jego, ja to nie wiem nawet, czy to jest partner, czy partnerka, no bo to, to, to nie wiem, jakie oni tam mają te swoje role. On zresztą kiedyś się powiedział, że on jest żoną, czy ona jest, to, to jest ich sprawa. Nie wnikam w to. No ale skoro tak, no to gościu, no to, no to wyjdź i, i nie opowiadaj kocopołów, że ktoś jest homofobem, nie oczerniaj innych, bo na przykład ja nie jestem homofobem. Ja nie, ci ludzie, ja tym ludziom współczuję. Ja brońcie Panie Boże, jak ktoś mówi, żeby tam ich atakować, czy tam, absolutnie nie. Ci ludzie potrzebują pomocy, a nie naszej pogardy. Nad tymi ludźmi trzeba pochylić głowę, a nie wytykać ich, pal- wytykać ich palcami, czy tam yy, po prostu stosować wobec nich jakikolwiek ostracyzm. Także ja jestem daleki od tego. No ale zawodniku, no określ się, a nie wstydzisz się. No pocałujcie się publicznie na scenie, gdzieś tam na tym swoim wiecu wyborczym. Tak jak pocałuje mąż żonę, inni kandydaci.
Pokazują swoje, swoje partnerki, nie wstydzą się, nie krępują się tego. A ten taki nowoczesny, taki światowy, taki europejski, a jeździ sam. I jeszcze jak z jakimiś tam dziećmi się pokazuje, albo jeździ po jakiś tam, nie wiem, że tam będzie zwierzęta ratował czy coś, no to chyba zacznie od rzeźni. To niech, niech jedzie do rzeźni i zrobi blokadę. No jeżeli taki jest, to bo też tam słyszałem, że, że coś tam ze zwierzętami, no to bo to już jest kolejny taki artysta, no to do rzeźni proszę bardzo jechać i zablokować jakąś rzeźnię. Albo zrobić tam jakąś manifestację. Ratuj te zwierzęta, to tam, wiecie, tam samochody jeden za drugim dojeżdżają, przywożą różne tuczniki na ubój. No to przecież zwierzęta trzeba ratować. A nie być takim es es-manem, że jedne zwierzęta mają prawo do życia. Ja zawsze powtarzam, dlaczego jedne, według nich jedne zwierzęta to mają prawo do życia, a drugie nie. Jedne, jedne zwierzęta mogą jeść drugie. I jedne to jednym to się należy szacunek, a drugim nie. Według mnie wszystkie zwierzęta są jednakowe. Jednakowe. Ja wszystkie zwierzęta jednakowo traktuję i wracam do niego. Znaczy tego, dlatego <laughs> to będą te dwa filmy. Taki odważny, no. Taki bohater. Pewnie by jeszcze zakładał sprawę, bo przecież jest finansowany. Finansują go. A ja go nie oczy-, ja jego e, teraz tak samo zauważyłem, jak ja i wielu jest na YouTubie, którzy wcale mm, jego tych preferencji seksualnych e, nie podważam. Ja, po prostu, człowieku, to jest twój wybór, jesteś dorosły. Ale jeżeli już, to przynajmniej, tak jak <laughs> mówię, jeszcze teraz powtarzam, to przynajmniej zachowuj się poważnie. I nie udawaj jakiegoś dziwoląga. Jeżeli tak, no to pokaż, że, że to jest normalne, niech to wszyscy widzą. I nie mówię tu o jakichś tam, powtarzam, jakichś tam akcjach porno czy coś w tym stylu, broń się w żadnym wypadku. Mówię o normalnym postępowaniu, tak jak ulicą idą małżeństwa z dziećmi i tak dalej. To, to i ty pokaż, że jesteś normalnym człowiekiem, weź swojego partnera, no i pokazuj, pokazuj się wszędzie z nim. A nie cały czas widzę ich osobno. Po studiach chodzą osobno, wszędzie osobno, jakoś tak razem im nie, nie, nie po drodze im cały czas. Cały czas nie po drodze. Kampanię robią obydwaj. I on mówi o jakiejś, o jakiejś e, uczciwości, albo że, że jest e, jakaś homofobia. No jest, ale to wśród was jest homofobia, bo e, cywilizowani ludzie to nie mają nic do was. No. To, to było na tyle. Bo... Dobra, na razie, bo się rozgadałem.